No właściwie wszystko jest. Jest siano, nawet królowie przyszli trochę wcześniej, ale są. No, w szopce, jak to w szopce, jest wół, jest Maryja, jest osioł, jest Józef oczywiście z owieczką, jest trzeci król, nawet jest gwiazda betlejemska z aniołem zwiastującym. No wszystko wygląda na to, że jest przygotowane na niego, bo jego wciąż nie ma. Czekamy. Może być tak, że on się w ogóle nie pojawi. Że będzie wszystko tak, jak trzeba, tak, jak powinno być, oprócz jego samego. Bo nie będzie zgody, nie będzie przebaczenia, nie będzie tęsknoty za pokojem, nie będzie odpuszczenia. Będzie za to gniew, będzie złość, będzie zamknięcie, nienawiść. No i wtedy tak, dla niego miejsce się nie znajdzie. Zostanie puste. Wszystko będzie niby tak, jak ma być, oprócz najważniejszego. Zatem miłosierdzia trzeba, odpuszczenia, przebaczenia, żeby go naprawdę zaprosić do naszego życia, tu i teraz. Oby tak się stało w te święta. Bardzo tego potrzebujemy. Wszyscy bez wyjątku.